Cześć! W dzisiejszym nagraniu zaprezentuję Wam, jaką grę tworzymy na zajęciach Roblox Studio. Na początek zaprezentuję Wam całą planszę z góry. Tutaj widzimy, że mamy zarówno takie elementy, które można samemu modelować, takie bryły, ale mamy też tereny. Mamy śnieg, góry, lawę, wodę. Tak, to są dwa różne typy obiektów, które możemy dodawać. Przybliżmy się tutaj do początku planszy. W tym miejscu będziemy zaczynać rozgrywkę. Ja uruchomię grę teraz. Klikam Test, Play i po kolei będę Wam prezentował, co tutaj jest dodane w naszej grze. Czekamy chwilkę. OK. Gra polega na tym, abyśmy przechodząc przez te wszystkie platformy, dotarli na sam szczyt góry. Tam jest meta naszej gry. Tu na początku mamy proste elementy, ale tutaj już pojawia nam się taki obiekt. On jest zaznaczony na nieco czerwono. I działa w ten sposób, że jak na niego staniemy i zaczekamy kilka sekund, to znika i spadamy, dlatego musimy szybko przez niego przejść. Ok, idziemy dalej. Ruszamy dalej. Tutaj mamy takie proste platformy, jeszcze do poskakania trochę. Przechodzimy dalej i mamy pierwszą taką większą trudność. Tutaj mamy ten rozżarzony węgiel, który tworzyliśmy na poprzednich nagraniach. I musimy, aby nie spaść tutaj, musimy skakać tylko po tych drewnianych elementach. O, prawie się udało. Ok. Następna przeszkoda to są takie czerwone kolce i one też zabierają życie, także trzeba tutaj na nie uważać. O, troszeczkę oberwałem. Tutaj na dole jest lawa. Jakbym spadł na tą lawę, to straciłbym zupełnie życie. Ona by mnie zupełnie zabiła. Ok, ruszam dalej. Tutaj jakbym stracił życie, to ta kula zielona wraca mi całe życie. Ok, teraz musimy przeskoczyć tutaj na naszych kulach. Ok, ruszamy dalej. I teraz tak. Mamy tutaj w oddali takie totemy. Te totemy dodają nam szybkości i mocy skoku. I one są potrzebne, abyśmy mogli przeskoczyć tutaj po tych żółtych platformach, bo one są za daleko od siebie oddalone i nie możemy tak zwykłym skokiem tam dotrzeć. Dlatego musimy wziąć ten specjalny totem i wtedy dopiero będziemy mogli przeskoczyć po tych żółtych platformach i dotrzeć do mety.
I mamy wybór. Możemy przejść tędy, po tych platformach szarych, po tych schodkach, albo możemy po tych kolorowych. Ja wybiorę te kolorowe, bo one są zaprogramowane w taki sposób, że jak zaczniemy od tej na górze, to one nas strasznie spowalniają. I im jesteśmy tutaj niżej, tym możemy szybciej iść. To jest taka przeszkoda. O, zginąłem. Widzicie? Bo już tutaj była ta pułapka, że jak wszedłem na tą wolną platformę, to też ciężko było mi skoczyć. Ok. Pominiemy tamto, już nie będziemy szli naokoło. Pokażę Wam przejście, które tutaj stworzyliśmy. Mianowicie, jak spadnę sobie tutaj na dół, zanurkuję, to tutaj mam jeszcze inny totem, który dodaje mi trochę prędkości i mogę szybko przedostać się jeszcze w inne miejsce, gdzie jest ukryty trzeci totem, tak? Tutaj mieliśmy te dwa totemy różowe, ale mamy jeszcze jeden w innym miejscu. Tutaj ja sobie zanurkuję do wody, tutaj specjalnymi kanałami. I tutaj znajduje się jeszcze ten trzeci totem. Ok, i już mam dodaną prędkość, szybciej się poruszam i też mam siłę skoku, więc mogę sobie spróbować skoczyć tutaj na tę platformę. Nie jest to łatwe. I już mogę kierować się do mety. Ok. Skaczemy dalej. Ja już mam wprawę. O, niestety się nie udało. Dobrze, spróbuję jeszcze raz, żeby pokazać Wam dotarcie do samej mety. No nie jest to łatwe. Chciałem powiedzieć, że mam dużo wprawy. Faktycznie tak jest, ale nadal to nie jest łatwe. Ok. Ostatnia przeszkoda. I ruszam do mety. Także tutaj jest cel naszej gry. I pojawiłem się z powrotem na mecie. Oczywiście wszystkie te elementy, które tutaj dodawały nam nowych możliwości, czyli na przykład ta znikająca platforma zmieniający kolor, ten totem dodający prędkości, dodający siłę skoku, to wszystko oprócz tego, że musieliśmy to wymodelować, tak jak na pierwszym nagraniu, które udostępniliśmy, tak też musieliśmy dodawać skrypty do tych elementów. Tak? Czyli każdy ten element, klikam sobie tutaj na naszą platformę i tutaj jest dodany skrypt, tak? Także oprócz dodawania modeli dodajemy też skrypty i programujemy zachowanie tych elementów.
I w ten sposób przez całe nasze zajęcia sukcesywnie uczymy się nowych rzeczy i dodajemy elementy naszej gry. Także w tej grze zastosowaliśmy wszystko, czego będziemy się uczyć na serii naszych zajęć.